Witajcie, moi drodzy. Dziś chciałbym przedstawić historię ze Szczecina, która wydarzyła się w 2007 roku. Ronald na co dzień pracował w drukarni. W weekendy czasami koncertował, ponieważ był jednym z wokalistów zespołu Vespa. Miał 38 lat i pochodził ze Szczecina. Był miłym, towarzyskim i budzącym zaufanie człowiekiem. Wysoki, dobrze zbudowany, z charakterystycznym zarostem przykuwał uwagę wielu kobiet. Bardzo interesował się stylem muzycznym, który nazywał się ska. Styl ten powstał w połowie lat 50. na Jamajce. Znajomi mieli o nim bardzo dobre zdanie. Dusza człowiek, tak wielu go określało. Był człowiekiem uprzejmym i wyrozumiałym, dlatego wielu chętnie lubiło z nim po prostu porozmawiać. Zawsze coś doradził, potrafił też zainspirować, a także wesprzeć. W środowisku muzycznym miał również duże poważanie. Mógł godzinami opowiadać o muzyce. Dzięki swojej wyjątkowej osobowości był bardzo lubianym człowiekiem. Jego miejsce pracy znajdowało się praktycznie w centrum Szczecina. Lubił swoje zajęcie, choć czasem narzekał znajomym, mówiąc im, że zawsze ma ubrudzone dłonie od farby. Kochał muzykę i dzięki koncertom realizował swoją pasję. W tygodniu chętnie zaglądał do klubu, który znajdował się blisko jego miejsca pracy. Lubił tam zajrzeć również w weekendy. Zdarzało mu się w tamtym miejscu też koncertować. Miał tam nawet swoje miejsce przy barze, skąd prowadził pogawędki z barmanem, z którym to z czasem się zakolegował. Także z innymi chętnie wdawał się w rozmowę. Znał współwłaściciela lokalu, z którym utrzymywał bardzo dobre relacje. Był rozpoznawalny w swoim mieście. Mieszkał tam od urodzenia, znał wiele osób. Zawsze był przyjaźnie nastawiony do każdego. Bez wątpienia był bardzo dobrym i życzliwym człowiekiem. Znajomi często zwracali się do niego, mówiąc Roni. W trakcie koncertów ubierał się w elegancką marynarkę i lśniące półbuty. Choć na co dzień lubił nosić krótką, charakterystyczną kurtkę i glany. 9 marca 2007 roku w godzinach wieczornych Ronald pojawił się we wcześniej wspomnianym klubie. Był to piątek, więc było tam sporo ludzi. Ronald, jak zawsze, czuł się tam bardzo dobrze. Siedział przy barze i rozmawiał z wieloma osobami. W tle słychać było muzykę. Czas mijał mu tam całkiem przyjemnie i wydawało się, że nic już się nie zmieni. Jednak w pewnym momencie, a dokładnie około godziny 1 w nocy, do lokalu weszło kilku podchmielonych mężczyzn.
Jednym z nich był 26-letni Sebastian. Niedługo potem usiadł przy barze tuż obok Ronalda. Mężczyzna ten już od początku podpadł ochroniarzowi. Szczupły, niepozorny, z zapadniętymi policzkami Sebastian, siedząc obok rosłego i zbudowanego Ronalda, wydawał się być pewny siebie. Wkrótce doszło pomiędzy nimi do rozmowy. Ronald od początku ze spokojem poruszył z nim kilka tematów. Jednym z nich był homoseksualizm. Wiadomo, że Sebastian miał skrajnie prawicowe poglądy. Niebawem zaczęli sprzeczać się o pewne kwestie i wciąż nie mogli dojść do porozumienia. Ronald zwrócił również uwagę na napisy, które były na bluzie Sebastiana. Wkrótce też zasugerował mu, aby lepiej nie nosił takich ubrań, ponieważ są zbyt rasistowskie. Sebastian po usłyszanych słowach bardzo się zdenerwował. Ronald, widząc, że rozmowa ta robi się nieprzyjemna, postanowił sobie pójść do innego stolika. Po niespełna godzinie, mniej więcej około 3:00 w nocy, Ronald zdecydował się wrócić do domu i zamówił taksówkę. Tuż przed wyjściem podszedł do Sebastiana i wyciągnął do niego dłoń na zgodę. Lecz ten nie odwzajemnił jego gestu. W rezultacie doszło pomiędzy nimi do kolejnej wymiany zdań. Ronaldowi nie podobało się to, że ten nie podał mu ręki. Po czym wyszedł z lokalu i czekał na wcześniej zamówioną taksówkę. Po kilku minutach wyszedł za nim Sebastian. W ręku trzymał pusty kufel po piwie. Na zewnątrz zauważył czekającego Ronalda. Niezauważony zaszedł go od tyłu i nie zastanawiając się zbyt długo, uderzył go kuflem w głowę. Ronald po chwili stracił przytomność i upadł na ziemię. Sebastian jednak nie miał zamiaru odpuścić. Nieustannie trzymając w ręku kufel, zadał mu jeszcze tym wiele ciosów w głowę. W wyniku silnych uderzeń pękło szkło. Jednak Sebastian nie miał zamiaru na tym poprzestać i zadał mu jeszcze kilka ciosów. W tym momencie w pobliżu przechodziły dwie kobiety, które wracały z innego klubu. Z początku miał wrażenie, że mężczyzna ten w coś po prostu uderza. Kiedy podeszły nieco bliżej, zauważyły, że leży tam nieprzytomny człowiek. Sebastian wystraszył się, gdy je zauważył i prędko stamtąd uciekł. W klubie pozostawił kolegę oraz kurtkę wraz z telefonem. Kobiety natychmiast zadzwoniły po pogotowie oraz policję. Wówczas z klubu wyszedł znajomy Ronalda. Kiedy zauważył leżącego nieprzytomnego mężczyznę, niezwłocznie zaczął udzielać mu pierwszej pomocy. Przez zakrwawioną twarz nie rozpoznał, że próbuje uratować swojego dobrego kolegę. W niedługim czasie na miejsce przybyli medycy i niestety nie byli mu w stanie pomóc. Obrażenia, które odniósł, okazały się być zbyt rozległe.
Wtedy też Sebastian zdążył już uciec do mieszkania, które wynajmował ze znajomymi. Do pokonania miał niespełna 2 kilometry. Będąc w mieszkaniu, ściągnął poplamione krwią spodnie i bluzę. Następnie wszystko wrzucił do miski z wodą. Po czym, jak gdyby nigdy nic, położył się spać. Wczesnym rankiem przebudził się i opowiedział swojemu współlokatorowi o tym, co wydarzyło się pod klubem. Twierdził, że prawdopodobnie pozbawił go życia, ponieważ wokół było dużo krwi. Funkcjonariusze próbowali ustalić, kim był zabójca. Świadkowie oraz pracownicy klubu jednoznacznie twierdzili, że był to młody i szczupły mężczyzna. Dokładnie opisali, jak wyglądał. Niestety wcześniej nie pojawił się w tamtym lokalu, więc nikt za bardzo nie wiedział, gdzie mógłby mieszkać, a tym bardziej jak się nazywał. Śledczym bez wątpienia pomogła znaleziona kurtka wraz z telefonem. W kolejnych godzinach podjęto wszelkich starań, aby namierzyć poszukiwanego mężczyznę. Wieczorem tego samego dnia policjanci zapukali do drzwi Sebastiana. Gdy im otworzył, został niemal natychmiast zatrzymany. W trakcie przesłuchania do wszystkiego się przyznał. Uważał, że wówczas rozmawiał z mężczyzną, który, cytuję, czuł się lepszy. Wyjaśnił, że tego dnia wypił ze znajomymi sporo alkoholu i spalił też niewielką ilość marihuany. Mieli w planie wyjść na miasto i dobrze się zabawić. Tego dnia był w całkiem dobrym nastroju i do każdego był pokojowo nastawiony. Jednak po rozmowie z Ronaldem coś w nim pękło. Twierdził, że Ronald nazwał go homoseksualistą i był wobec niego niemiły. Powiedział też funkcjonariuszom, że był wtedy pijany i nie pamiętał sytuacji, kiedy wyszedł za nim przed klub. Śledczy zatrzymali również jego kolegę, który był z nim wtedy w klubie, a także wynajmował z nim mieszkanie. Lecz po niedługim czasie został wypuszczony, ponieważ nie znaleziono żadnych przesłanek, które wskazywałyby na to, że jest związany z tą tragiczną sprawą. Z kolei Sebastian został zatrzymany w tymczasowym areszcie. Próbowano ustalić rodzaj popełnionego czynu. Z początku brano pod uwagę możliwość, że mogło to być pobicie ze skutkiem śmiertelnym, ale wiele też wskazywało na to, że było to zabójstwo. I tutaj chciałbym nieco bardziej przybliżyć postać Sebastiana. Mężczyzna ten od niedawna pracował w stoczni. Kilka lat wcześniej był karany za rozbój. W środowisku, w którym się obracał, miał pseudonim Czacha. Od młodych lat wychowywał się w domu dziecka. Miał 13 rodzeństwa. Pochodził z rozbitej rodziny. Jego matka spotykała się z różnymi mężczyznami. Ukończył szkołę i z zawodu był ślusarzem. Odbył też zasadniczą służbę wojskową. Utrzymywał dobre kontakty z osobami z subkultury neonazistowskiej. W jednym ze źródeł jest informacja na temat tego, że Sebastian kilka godzin później po zabójstwie kontaktował się z osobą z tego środowiska.
Przyznał mu się do wszystkiego i próbował uzyskać od niego jakąś pomoc. Jednak bezskutecznie. W tej kwestii śledczy sięgnęli po informacje do ABW, które już od pewnego czasu interesowało się tą grupą osób. I tutaj chciałbym przytoczyć słowa rzecznika prasowego szczecińskiej agencji. Wszystkie działania godzące w bezpieczeństwo państwa są kontrolowane, także te dotyczące ekstremistycznych subkultur. Członkowie klubu, obok którego doszło do tragedii, kilka dni po śmierci Ronalda wydali oświadczenie. I tutaj przeczytam jego fragment. Żadne słowa nie są w stanie oddać tego, co czujemy w związku z jego śmiercią. Spośród gości odwiedzających klub, Roni był jednym z częstszych. Znaliśmy go od wielu lat i darzyliśmy się wzajemnie wielką sympatią i przyjaźnią. To dla takich ludzi jak Ronald, z wyobraźnią, inteligentnych, kreatywnych, obdarzonych poczuciem humoru, serdecznych, kochających życie i Szczecin, tworzyliśmy to miejsce. 15 marca o godzinie 13:30 odbył się pogrzeb Ronalda. Natomiast o godzinie 17:00 spod bramy portowej wyruszył marsz przeciwko przemocy pod hasłem Roni, wiadomość dla ciebie. W wydarzeniu tym uczestniczyło ponad 200 osób. Mniej więcej po godzinie 18:00 wszyscy spotkali się w klubie, obok którego doszło do tragedii. Tam zagrali m.in. szczecińscy muzycy, z którymi Roni bardzo dobrze się znał. Kolejne koncerty na jego cześć odbyły się 21 i 23 marca. Wszelkie zebrane wówczas środki zostały przekazane bliskim ofiary. Kilka miesięcy później, a dokładnie 16 listopada, rozpoczął się jego proces. Sebastian S. z początku był wystraszony i w pewnej chwili nawet się rozpłakał. Lecz gdy trochę ochłonął, zaczął przekonywać sąd, że to Ronald prowokował go i był wobec niego nawet przez pewien moment agresywny. Twierdził, że tego dnia udał się m.in. do klubu, w którym przebywał Ronald. Temu nie spodobała się koszulka Sebastiana. Przekonywał sąd, że Ronald z tego powodu wypowiedział w jego stronę obraźliwe słowa. Ponadto zasłaniał się po części alkoholem. Rosły i zbudowany Ronald swoim pewnym i niemiłym zachowaniem bardzo go zdenerwował. Próbował wyjaśnić, że sprzeczka, do której doszło w klubie, wywołała w nim negatywne emocje, które poskutkowały nieprzemyślanym i nagłym zachowaniem. I tutaj przytoczę jego fragment wypowiedzi. Przyznaję się, że go zabiłem, ale nie pamiętam tego. Dowiedziałem się o tym od policjantów. Miałem wrażenie, że wtedy w klubie wywyższał się. Dawał do zrozumienia, że jestem nikim. Czułem się niepotrzebny.
Ponadto wyznał przed sądem, że cierpi na depresję. Nigdy też nie podjął się leczenia. Cytuję. Jadę w autobusie i mam wrażenie, że wszyscy o mnie mówią. Mam myśli samobójcze. Tłumaczył też, że zmaga się z nałogiem, jakim jest marihuana. Obrońca oskarżonego starała się wytłumaczyć jego postępowanie. Uważała, że trudna przeszłość miała na niego bardzo duży wpływ. Cytuję. Jego kompleksy nagromadzone przez lata wybuchły w nim podczas konfliktu z ofiarą. Nie chciał zabić. Prokurator w trakcie procesu wyliczał rany, jakie oskarżony zadał Ronaldowi. W akcie oskarżenia zajmuje to około strony. Ostatecznie prokurator domagał się zastosowania wobec Sebastiana S. kary dożywotniego pozbawienia wolności. Przeprowadzono też kilka badań przez psychiatrów. Jednoznacznie stwierdzono, że w momencie popełnionego czynu był poczytalny. 28 stycznia 2008 roku w Sądzie Okręgowym w Szczecinie zapadł wyrok. Sebastian S. został skazany na 25 lat pozbawienia wolności. Po 15 latach odsiadki będzie mógł on ubiegać się o warunkowe zwolnienie. Sąd nie wziął pod uwagę wniosku obrońcy, która próbowała przekonać sąd, że było to pobicie ze skutkiem śmiertelnym. I tutaj przytoczę słowa sędziego. To jest zabójstwo z zamiarem bezpośrednim. Tym działaniem było wielokrotne uderzanie człowieka w głowę i twarz, stosunkowo ciężkim, najpierw całym, a potem rozbitym kuflem od piwa. Oskarżony działał w bezpośrednim zamiarze zabójstwa Ronalda. To była zbrodnia zasługująca na szczególne potępienie, bo doszło do niej po słownej sprzeczce. Nie można zabijać tylko dlatego, że komuś nie podobają się nasze poglądy. Zaś prokurator chciał, aby Sebastian S. odpowiadał za zabójstwo ze szczególnym okrucieństwem. Lecz sąd również i w tej kwestii się nie zgodził. Cytuję. Każde zabójstwo jest okrutne, ale o szczególnie okrutnym mówimy wtedy, gdy sprawca dodatkowo znęca się nad ofiarą. Zadaje mu ból większy niż taki, który wystarczyłby do zabicia. Wyrok nie był prawomocny. Obrońca złożyła apelację. W czwartek 3 kwietnia 2008 roku w Sądzie Apelacyjnym w Szczecinie rozpoczął się nowy proces. Sąd jeszcze raz przeanalizował opinie biegłych psychiatrów i psychologów, według których Sebastian S. źle znosi krytykę. Sąd także przesłuchał tylko tych świadków, którzy mogli pomóc w ustaleniu motywu zabójstwa. Cytuję. To, że doszło do zabójstwa, nie ulega wątpliwości, ale trzeba jeszcze raz sprawdzić, czy był powód tej zbrodni. Jeśli był, to czy oskarżony zasługuje na szczególne potępienie.
12 lutego 2009 roku w sądzie apelacyjnym w Szczecinie wyrok został utrzymany. Według sądu Sebastian S. miał pełną świadomość swojego czynu. Dodatkowo, m.in. na podstawie zeznań świadków, stwierdzono, że jego postępowanie było przemyślane. Ponadto sąd bez żadnych wątpliwości potwierdził, że był to bezpośredni zamiar zabójstwa i w żadnym wypadku nie można brać tu pod uwagę zamiar ewentualny. I tutaj przytoczę słowa sędziego. Trzeba pamiętać, że oskarżony choć miał powód, to należy go uznać za błahy. Dlatego kara 25 lat pozbawienia wolności nie razi swoją nadmierną surowością, ale nie eliminuje oskarżonego z życia, ponieważ tylko od niego zależy, czy zasłuży na przedterminowe zwolnienie po 15 latach odbywania kary. Na koniec chciałbym przytoczyć słowa znajomej Ronalda. Był dobrym znajomym mojej córki, przyjacielem mojego syna. To był taki człowiek misiu. Dla niego ludzie nie mieli wad. W każdym potrafił znaleźć coś wartościowego. Nie mogłam uwierzyć, że zabito właśnie jego. To już wszystko na dziś, moi drodzy. Czekam na wasze komentarze. Pamiętajcie jak zawsze, aby w komentarzach zachowywać odpowiednią kulturę. Zapraszam również na Facebooka Incognito, podcast kryminalny. Dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam i do usłyszenia wkrótce.